Do niego. Sami panowie. 3, 4.
Jestem do niego.
Panie?
Jestem do niego.
Razem 3, 4.
Jestem do niego.
Dziękuję. Teraz panowie taki fragment macie. Jestem do niego podobny. Czy ostatni dźwięk idzie do góry, do dołu, czy zostaje ten sam? Do góry, brawo. Jestem do niego podobny. Panowie.
Jestem do niego podobny.
Świetnie, panie.
Jestem do niego podobny.
Razem.
Jestem do niego podobny.
Świetnie, panowie, na następny fragment. Te same oczy mam co on.
Te same oczy mam co on.
Okej, pierwszy dźwięk, nie mamy pierwszego dźwięku. Te same. Zaśpiewacie tak jak ja teraz. 3, 4.
Te same.
Te. Ten dźwięk poproszę. Te. Jeszcze raz. Okej, dziewczyny, nie gadamy. Te same. Panowie?
Te same.
Dziewczyny?
Te same.
Wszyscy?
Te same.
A teraz śpiewamy sami panowie. Te same oczy mam co on.
Te same oczy mam co on.
Dziewczyny?
Te same oczy mam co on.
I końcówka. Ja śpiewam. A dłonie niosą miłość. Czy melodia na końcu idzie do góry, do dołu, czy na tym samym? No świetnie słyszycie, więc świetnie śpiewacie. A dłonie niosą miłość. Wszyscy?
A dłonie niosą miłość.
Okej, dziękuję chłopaki. Wracacie na swoje miejsce. Bardzo dzielnie tutaj, daliście radę. Śpiewamy ten fragment wszyscy razem. Teraz jestem do niego podobny. Te same oczy mam co on, a dłonie niosą miłość. To jest taki dźwięk, uwaga. Raz, dwa, trzy.
Teraz jestem do niego podobny.